Cześć, witam wszystkich na kolejnym treningu. Dzisiaj zrobimy sobie 3 ćwiczenia. Każde ćwiczenie będzie trwało 45 sekund, 15 sekund przerwy. Po całości robimy sobie minutkę przerwy. Zapraszam. Ćwiczenie numer 1. Przechodzimy sobie do klęku podpartego. Hop. <laughs> Podnosimy delikatnie kolanka, ręce dłonie pod barkami. Teraz siadamy na piętach, przenosimy ciężar ciała w tył i wychodzimy do przodu, nie podnosimy bioderek, ręce są pod brzuchem i z powrotem siadamy na piętach. To jest pierwsze ćwiczenie. Zaczynamy za 4, 3, 2, 1, czas, start. 45 sekund pracy. Hop, hop. I oddychamy. Wdech na dole i wydech do przodu. Wdech i wydech. Wdech i wydech. Proste plecy. Hop, patrzymy w podłogę. Piękny czerwcowy poranek, 6 rano. <laughs> Jeszcze, jeszcze, jeszcze chwilkę. 10 sekund. Nóżki rozstawione na szerokość obręczy biodrowej. 5, 4, 3, 2, 1. Luz. Powolutku wstajemy, żeby w głowie się nie zakręciło. 15 sekund przerwy. Ćwiczenie numer 2, nic więcej. Zwykłe, standardowe pajacyki. 5, 4, 3, 2, 1. Start. Zaczynamy. Stopy razem. I działa. Oddychaj, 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 oddychaj. Głośno, głośno oddychamy. Jeszcze chwilkę. 25 sekund jeszcze. Napinamy plecy. Jak ściągamy ręce w dół, napinamy mięśnie grzbietu i góra. Napinamy mięśnie grzbietu i góra. Jeszcze 10. 4, 3, 2, 1 i luz. Ostatnie ćwiczenie. Wstajemy szeroko. Kładziemy sobie rączki na podłodze. Wychodzimy do przodu, ręce pod barkami. Wracamy do tyłu. Wstajemy. Proste kolana. 4, 3, 2, 1. Czas, start. Wychodzimy do przodu. Napięty brzuch, napięte pośladki, nie robimy pompki i wstajemy do góry. Zewnętrzne krawędzie stóp równolegle. Jak wychodzimy do podporu, przechodzimy na paluszki. Nie na całych stopach, odrywamy stopę, przechodzimy na palce i wracamy. Jeszcze niecałe pół minutki. Dobrze.
Dzień dobry. 20 sekund do końca. I góra. Oddychamy, oddychamy cały czas. Nie puszczamy bioderek do podłogi. Ok. Bez pompeczki, bez pompeczki, nie puszczaj bioder. Jeszcze 5 sekund. 4, 3, 2, 1 i luz. Minuta przerwy. Ok. Ok. Zaczynamy za 4, 3, 2. Przechodzimy do klęku podpartego. I czas start. Kolanka w górze, przód, tył, przód, tył. Wydech, wdech, wydech, wdech, wydech, wdech. Wyobrażamy sobie, jakbyśmy byli w tunelu. Staramy się nie podnosić bioderek. Cały czas biodra są na jednej linii. Nie pracują góra-dół. Ok? Jeszcze chwilkę, 20 sekund za nami. Elegancko. Stopy równolegle, cały czas na paluszkach. Stopy się już nie ruszają. Postawione raz w miejscu, już nie zmieniają się do końca ćwiczenia. Jeszcze 15 sekund. Ręce nie szeroko, na szerokość obręczy barkowej. Dłonie są pod barkami. 5 sekund, 4, 3, 2, 1. Luz. Powolutku wstajemy. Ok. 15 sekund przerwy. Rozluźnij nogi. Jeżeli mocno bolą nogi, można je sobie delikatnie obić, poprawić ukrwienie. 5 sekund, 4, 3, 2 i pajacyk. Start. Hop, 45 sekund. Jeszcze, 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 oddychaj. Uśmiechem. Trzymaj, trzymaj do końca, jeszcze 20 sekund.
Jeszcze 5, 4, 3, 2, 1, luz. Ok, ostatnie ćwiczenie w zestawie. Stajemy szeroko. Długi wdech nosem, wydech ustami, uspokajamy organizm. Jeszcze 8 sekund. Nie puszczamy bioderek do podłogi. Napięty brzuch, napięte pośladki. Czas, start. Op, idziemy, idziemy, idziemy. Wracamy do tyłu, wstajemy i idziemy znowu do przodu. Hop. I przetocz barki. Jeżeli uważasz, że jesteś w stanie sobie troszeczkę utrudnić to ćwiczenie, przechodzimy do przodu, szerzej rączki, pompeczka i wracamy. Hop. Jeszcze chwilę. 20 sekund. Jeśli chcesz sobie je jeszcze utrudnić, nie wstawaj. Od razu hop i pompeczka. Hop i pompeczka. I to jest już nasza najtrudniejsza wersja. Jeszcze 5, 4, 3, 2, 1. Luz. I znów minuta przerwy. Ok, przed nami ostatnia runda. Przechodzimy do klęku podpartego. I znowu powtarzamy ostatnie ćwiczenie. 4, 3, 2, 1. Start. Kolanka w górze, siadamy i przód. Wdech i wydech. I pracujemy cały czas. To jest ostatnia rundka. Ok. Nie puszczaj bioder. Proste plecy, napięty brzuch, napięte pośladki. Jeszcze raz powtarzam. Cały czas. Nie... Najpierw skontroluj to, żeby brzuch był napięty, napięte pośladki, potem dopiero dokładasz szybkość, ok? Jeszcze 22 sekundy. Trzymaj, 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 trzymaj. Kolana są w jednym miejscu, one się nie ruszają. Tył, przód, tył, przód. Wdech, wydech, wdech, wydech. Jeszcze chwilkę. 5 sekund, 4, 3, 2, 1 i luz. Ok, super. 15 sekund przerwy, powoli wstajemy. Kolejne ćwiczenie, pajacyk. 10 sekund.
Baczność. 3, 2, 1 i start. Hop. I plecy, plecy, plecy. Wydech, wydech, wydech. Jeszcze, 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 jeszcze. 15 sekund. Trzymaj do końca, do końca, do końca. 10. Jeszcze 5, 4, 3, 2, 1 i luz. Ok. Ostatnie ćwiczenie. Szeroko nóżki. I znowu uspokajamy organizm. Wdech nosem, wydech ustami, wypuść powietrze, długi oddech. 3, 2, 1 i start.
Jak mi zgięło nogę,
Wychodzimy do przodu, proste plecki.
ja tak nie umiem położyć nie?
Można dołożyć pompeczkę i wracamy.
Lekko.
Hop.
Jak mi tak dobrze się czułem,
Ok, super. Przechodzimy na paluszki, elegancko, dobrze.
a na jak mi zgięło się na pół.
Ostatnia runda, możesz sobie spróbować to utrudnić. Już 15 sekund za nami, niecałe pół minutki do końca.
Dla ciebie nie.
Dobrze, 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 proste plecy, nie zaokrąglamy plecy.
Dał banana.
15 sekund. I wstajemy pod proste plecki. Nie robimy. Hop. I wstajemy, napinamy brzuch, napinamy pośladki i dopiero schodzimy w dół. 3, 2, 1 i luz. Ostatnie powtórzenia. Ok. Dziękujemy Wam bardzo za dzisiejszy trening i zapraszamy do lajkowania, subskrybowania i udostępniania. Do zobaczenia.